Witajcie widzowie, z tej strony Bubiel. Animacja z kamerzystą zrobiła naprawdę spore wyświetlenia, ale pojawiło się wiele niemiłych i niefajnych komentarzy. Twórcy animacji aż odebrało głos.
Odebrało mi głos.
Próbował on nawet nagrać vloga o tym, ale psycha siadła. HeHerko nigdy nie usunął żadnego komentarza. Wiele komentarzy trafia po prostu do kategorii do sprawdzenia. A niektóre naruszają regulamin YouTube'a tak bardzo, że YouTube usuwa je automatycznie. Wiele osób życzyło HeHerko śmierci, więzienia i jeszcze gorzej. Pośmiejmy się razem. Kinga S wysłała środkowy palec, dwadzieścia kurde razy. Dajcie znać w komentarzach, czy dajemy jej bana, czy wybaczamy. Donald też spamował nieładnie, ale jemu wybaczamy. Piotr S. Przeproś dla youtubera. HeHerko za kraty, okej. Google za kraty. Nie znam żadnego Google'a, ale pozdrawiam. No tego akurat wam nie możemy pokazać. To bez stron czy murem za kamusiem. Murem, murem, murem. HeHerko no op, brutalne, ale prawdziwe. Ja po stronie kamerzysty. Kamuś dalej za kratkami, a wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Pozdro widzowie.